Jeżeli rząd chce, aby ludzie się zaszczepili, no to fatalnie do tego podchodzi. Moja propozycja diabelskiej strategii jest taka. Na początek ogłosić, że szczepionki uzyskają tylko najważniejsze osoby w państwie, w tym politycy. Podkreślić, że szczepionek jest mało. Ludzie są wkurwieni. Trwa debata. Morawiecki wychodzi i mówi, że szczepionka będzie kosztować po dwa tysiące złotych. No i to tylko dla niektórych, będzie losowanie. Ludzie wkurwieni jeszcze bardziej. Zaczynają sami żądać szczepionki. Morawiecki ogłasza, że za darmo dostaną rodziny z co najmniej jednym bąbelkiem. No ale oczywiście według kolejności zgłoszeń. Euforia, ludzie szaleją, ustawiają się w kolejce, bo darmowe. Od kolejnego poniedziałku kolejki w przychodniach. W taki sposób mamy większość społeczeństwa zaszczepioną. Morawiecki ogłasza, że po długich konsultacjach doszedł do wniosku, że w sumie za frajer może też się zaszczepić reszta, ale oczywiście w ograniczonym czasie, potem dwa tysiące za głowę. W tym momencie już wszyscy zaszczepieni. Rząd ogłasza na konferencji z W H O, że w Polsce zaszczepiono wszystkich w miesiąc.